Niepołomice to miasto w województwie małopolskim w powiecie wielickim. Siedziba władz gminy miejsko-wiejskiej Niepołomice. Miasto liczy 13 tysięcy mieszkańców. Początki Niepołomic sięgają czasów organizowania się państwa polskiego. Za pierwszych Piastów, gdy Kraków został siedzibą panujących książąt, sąsiadująca z nim Puszcza Niepołomicka stała się ulubionym miejscem polowań. W XIV wieku ostatni z Piastów, król Kazimierz Wielki, wybudował w Niepołomicach zamek myśliwski nad Wisłą i wystawił gotycki kościół. W okresie Jagiellonów przebudowany zamek niepołomicki stał się drugą po Wawelu siedzibą królewską i stąd Niepołomice w tym okresie swej historii nazywane są przez Jana Długosza drugą po Krakowie stolicą Polski. Spacer po Niepołomicach zaczynamy pod ratuszem. Ratusz w Niepołomicach jest budowlą neogotycką wybudowaną w 1903 roku według projektu architekta Jana Sas-Zubrzyckiego jako siedziba władz miejskich. W stulecie wybudowania ratusza został odnowiony. Zamek Królewski w Niepołomicach nazywany jest drugim Wawelem. Został wybudowany z rozkazu króla Kazimierza Wielkiego na skarpie pradoliny Wisły. Miał pełnić również funkcje obronne. Wyruszały z niego wyprawy myśliwskie do pobliskiej Puszczy Niepołomickiej.
Kościół 10 000 Męczenników, gotycki murowany kościół parafialny z połowy XIV wieku. Małopolskie Centrum Dźwięku i Słowa to ważny punkt na kulturalnej mapie Niepołomic. Planetarium przy Młodzieżowym Obserwatorium Astronomicznym. Osada Podegrodzie obok zamku powstała na bazie trzech oryginalnych chat wiejskich przeniesionych tu z pobliskich wsi. Naszą wędrówkę kończymy w Puszczy Niepołomickiej, kompleksie leśnym znajdującym się w zachodniej części Kotliny Sandomierskiej, około 20 km na wschód od Krakowa. Zajmuje on teren położony w widłach Wisły i Raby.